Planety naszego Układu Słonecznego to fascynujące światy, każdy z nich unikatowy i pełen tajemnic. Oto kilka ciekawostek o każdej z nich, które mogą zainteresować dzieci i zachęcić je do dalszej eksploracji kosmosu. Merkury. Merkury jest najbliższą Słońcu planetą i nie ma żadnych księżyców. Dzień na Merkurym trwa dłużej niż jego rok. Rok na tej planecie to zaledwie 88 ziemskich dni. Wenus. Wenus jest nazywana siostrą Ziemi ze względu na podobne rozmiary i masę, ale jest tu bardzo gorąco. Temperatury mogą osiągać nawet 465 stopni Celsjusza, co czyni ją najgorętszą planetą w naszym Układzie Słonecznym. Ziemia. Ziemia jest jedyną znaną nam planetą, na której istnieje życie. Ma jeden księżyc, który wpływa na nasze pływy morskie. Ponadto Ziemia jest jedyną planetą nienazwaną na cześć Boga czy bogini. Mars. Mars, znany jako czerwona planeta, ma najwyższą górę w naszym Układzie Słonecznym. Olympus Mons, wulkan, który jest prawie 3 razy wyższy niż Mount Everest. Jowisz. Jowisz to największa planeta w naszym Układzie Słonecznym, a jego wielka czerwona plama to ogromny sztorm, który trwa od setek lat. Jowisz ma również najwięcej księżyców, ponad 79. Saturn. Saturn jest znany przede wszystkim z jego pięknych pierścieni, które są złożone głównie z kawałków lodu i skalnych fragmentów. Saturn jest tak lekki, że gdybyśmy mieli wystarczająco dużą wannę, mógłby na niej pływać. Uran. Uran ma wyjątkową cechę. Obraca się leżąc na boku, co oznacza, że jego osie są niemal poziome. Jest to również jeden z dwóch tak zwanych lodowych gigantów w naszym Układzie Słonecznym. Neptun. Neptun jest najbardziej oddaloną planetą od Słońca i posiada najsilniejsze wiatry w całym Układzie Słonecznym, które mogą osiągać prędkości ponad 2100 km na godzinę. Nie planeta Pluton. Pluton został zdeklasowany do rangi karłowatej planety w 2006 roku, ale nadal jest fascynującym światem. Ma 5 znanych księżyców, a jego powierzchnia jest zróżnicowana, z lodowymi górami, równinami i kraterami. Każda z tych planet oferuje coś wyjątkowego i jest świadectwem niesamowitej różnorodności naszego Układu Słonecznego. U dzieci nauka o planetach to nie tylko zapamiętywanie faktów, ale też okazja do rozwijania wyobraźni i zrozumienia, jak niezwykły jest kosmos, który nas otacza.